Hej, witajcie w kolejnym dniu. Jest już późno. To prawda. Zrobię Wam może krótki haul, jak wrócę z Biedronki, bo liczę, że uda mi się kupić te nowe produkty z Bella, <clears throat> które weszły. A jak nie, to trudno, to pogadamy sobie o czymś innym. <laughs> Dzisiejszy dzień zaczęłam późno, z tego względu, że patrzę, co mój kot robi. Z tego względu, że miałam parę rzeczy do pozałatwiania, a potem zajęłam się serialem. Zaczęłam oglądać drugi sezon Sabriny, ten netflixowski, więc no lubię, lubię, podoba mi się, fajny jest. <laughs> Dlatego zaczęłam go oglądać. I oglądam, jestem już na trzecim odcinku. Raczej go dzisiaj nie skończę, chociaż u mnie to jest wszystko możliwe z moimi możliwościami. Chociaż raczej nie, ponieważ jutro mam już zajęcia. Mam na 9:45, ale no trzeba wstać wcześniej, bo trzeba liczyć dojazd, trzeba liczyć ogarnięcie się, trzeba liczyć ogólnie wszystko. A mam trochę spraw na głowie, jak zwykle, do pozałatwiania. Zobaczymy co i jak. Więc tak, jutro mam trochę długi dzień. Tutaj w tle kot nam chrupie swoje chrupki. O, tutaj. <laughs> Na razie nie daję jej mokre, bo przed chwilą zjadła, a już miałczy, żeby dać jej nowe, a tego nie robię. Żeby mi się nie zrobiła tłusta. Dbam o linię swojego kota bardziej niż o swoją, taka prawda. Tak, dziękuję. Właśnie oddajesz mi swoje futro. Mhm. Zalety i plusy posiadania czarno-białego kota? Raczej, no... Wszyscy plusy, wszyscy wiedzą, że masz kota. Minusy, obojętnie jakie ubranie założysz, czy jasne, czy ciemne, zawsze masz sierść, bo jak jest ciemne, widać białe futro, jak jest jasne, widać czarne futro. Tak, ale kocham mojego zwierzaka. Włączyłam jej wodę, ale widzę, że muszę wyczyścić już filtr, bo ten filtr właśnie filtruje wodę. I jak tam się kurz osadza i tak dalej, to to wszystko wyfiltruje, więc muszę z jej sierści i z kurzu wyczyścić ten filtr. I wtedy będzie znowu ładnie woda lepiej leciała. Ale włączyłam, bo zawsze się coś tam sączy, a chodzi mi o to, żeby ona miała coś do popicia do chrupków, bo jej nałożyłam i właśnie idę do Biedry zrobić zakupy. Makijaż zrobiłam rano, bardzo mi się podoba mój dzisiejszy makijaż. Mam nadzieję, że uda mi się w tym tygodniu jakoś nagrać jakiś make-up dla Was. Dzisiaj po prostu jest taki dzień, że jestem w sumie troszeczkę w rozjazdach, bo rano się, znaczy rano. Koło 10 widziałam się z Faustyną, trochę pogadałyśmy, wiecie. Fajnie sobie pogadać, coś tam parę rzeczy poustalałyśmy. I zobaczymy co i jak. Ja nadal szukam pracy. Takie życie. No. Jest koło 18. Czuję się zmęczona. Powiem Wam, że oczy mi same lecą. A to oznacza, że trzeba skoczyć do Biedry, kupić coś do jedzenia. Szczególnie, że chleb mi się kończy. Pewnie jakiś żółty ser do kanapek, bo jutro na uniwerek muszę mieć coś do zjedzenia. A obecnie nie mam nic. <laughs> Więc tak. Obecnie nie mam za bardzo chyba nic, mam tylko jakiś camemberta, to jest śmierdzący ser, więc nie. I mam jakąś domową wędlinkę, która też nie za bardzo nadaje się do torby na kilka godzin. Tak więc wiecie. Może jutro Wam zrobię... Jutro na pewno nie dam rady nagrać make-upu. Ale może jak wrócę z zajęć, to Wam nagram, co mam w mojej torebce na studia. <laughs> Sądzę, że to może być fajny filmik. Zrobimy go sobie w ramach Vlogtober i raczej nie będzie mi się zmieniał tutaj skład torebki. Więc no, liczę na to, że będzie okej. Tyle Wam mogę powiedzieć. Nie, jestem zmęczona, muszę się przejść, przewietrzyć. Dzisiaj mam na sobie tą moją ulubioną bluzę, zwykłe spodnie granatowe i adidasy. Nic poza tym. Byłam w cieplejszych butach z rana i mnie trochę na lewą stopę trochę obtarło. Znaczy chodzić mogę chodzić w adidasach, ale w wyższych butach byłby problem. Coś mam tutaj brudny aparat. No, to by było <clears throat> na razie tyle. Zobaczymy się, jak wrócę, to na pewno. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj dodać ten filmik szybciej, na pewno go zmontuję szybciej i tak dalej. Jak wrócę, to nagram Wam albo o tych kosmetykach, co dzisiaj kupię, albo o czymś fajnym i złożę ten filmik i wrzucę na YouTube. Z tego względu, że muszę się położyć wcześniej <laughs> dzisiaj, żeby, wiecie, akurat jak się położę, kot jest obok, to zasnę szybko. U mnie to raczej nie ma z tym większego problemu z przestawieniem się.
Bo muszę jutro wstać wcześniej, żeby się ogarnąć na zajęcia, a nie wyglądać jak trup. Będę pierwszy raz się widziała z ludźmi z roku. Trzeba dobre wrażenie wywrzeć na nich, a nie od razu trup z rana. Chociaż pewnie i tak będę półśpiąca, ale wiecie, makijaż dużo daje, naprawdę. Makijaż bardzo dużo daje. <laughs> Nieraz się o tym przekonałam. Paznokcie mam zrobione, na szczęście wszystkie, nic mi nie odlatało. Miejmy nadzieję, że tak zostanie. On kot już czeka, aż wyjdę. No, więc ja lecę, bo już sobie trochę pogadałam. I widzimy się później. Hej, witajcie w kolejnej części filmika. <laughs> Miałam zrobić to wcześniej, zrobiło się później, bo miałam jeszcze telefon od koleżanki, od mamy, wiecie, zawsze jest coś do zrobienia. Udało mi się w Biedrze kupić trzy rzeczy, które chciałam. I w sumie poza tym nic mnie więcej nie zainteresowało tak bardzo, więc już Wam pokazuję. Pierwszy to jest ten pigment. Ten. To jest Cinnamon Girl Sparkling Loose Pigment 02 Charity. Rzeczywiście on jest taki fajny. Taki naprawdę fajny. Mi się mega podoba, no coś pięknego. Potem mamy pomadkę w jednym z moich ulubionych kolorów. Matte and Soft Lips. To jest... Staram się znaleźć numerek. 03 Precious Saffron. To jest właśnie ten kolorek. Będzie pięknie wyglądał. Nie wiem, może jutro się pomaluję nim. Zobaczę. I ostatni to jest oczywiście eyeliner. To jest 01 Burgundy Look. Jestem bardzo ciekawa. Zaraz zrobię Wam swatche i pokażę. Okej. Staram się Wam jakoś to zrobić, ale... O, widzicie, tu mam lepsze światło. Ta cieniutka kreseczka to jest oczywiście eyeliner. On jest taki w sumie ciemnobrązowy, opalizujący troszeczkę na bordowo, bo on jest taki metaliczny, ale z daleka wygląda na czarny. Fajny, fajny. Drugi to jest oczywiście ta pomadka, widzę, że ona jest troszeczkę ciemniejsza w kamerze, ale tak na żywo jest jaśniejsza. I oczywiście zrobiłam Wam swatcha tego pięknego pigmentu. I ten pigment to jest dobry kolor, dobrze oddany. Więc to jest coś pięknego. Ja zaraz to zmażę z ręki, bo pewnie się upaćkam tym, a bardzo bym nie chciała.
Powiem Wam, że ten eyeliner szybciutko zasycha. Ta pomadka nałożyłam może przez to, że nałożyłam jej trochę więcej, to po prostu zasycha wolniej, ale ma być matowa. Więc zobaczymy, najprawdopodobniej przetestuję ją jutro. Czy jutro zrobię kreski? Nie wiem. Zobaczymy. No, bardzo, bardzo mnie to interesuje, jestem tego ciekawa. Zobaczymy, co i jak. Kot poszedł w kimono. <laughs> A no coś pięknego, naprawdę coś pięknego. Jutro mam zajęcia. Okazuje się, że mam mniej zajęć niż sądziłam i mam jednak okienko. Tak więc zobaczymy, sprawdzimy co i jak. To okienko mi trochę pasuje jak dziura w moście, ale wezmę ze sobą coś do picia, coś do jedzenia, laptopa, żeby mi się nie nudziło. I po prostu sobie coś pewnie porobię przez ten czas na laptopie. Zobaczymy co i jak, tak podziwiam. Nie, naprawdę ten eyeliner jest świetny. Jest super, polecam Wam ten eyeliner. Ta pomadka chyba potrzebuje trochę więcej miłości, bo cały czas się widzicie nie zastygła. No i ten pigment też jest piękny. Zobaczymy, może jutro też go użyję. Mam na 9:45, więc tak. Zobaczę, o której wstanę i czy będzie mi się chciało robić pełny makijaż. Bo jak nie będzie mi się chciało robić pełnego makijażu, będę zbyt zmęczona, to pewnie ani pigmentu, ani kreski nie zrobię, bo muszę być naprawdę wyspana, żeby robić kreskę. Ale zobaczymy. Zobaczymy co i jak. Zobaczymy, co następne dni nam przyniosą też. Więc może mi się uda w końcu zrobić make-up na zajęcia. A teraz czuję, że już mam zmęczone oczy, a chcę skończyć odcinek Sabriny. Jestem na trzecim, wciągnęłam się. Poza tym ja lubię Sabrinę, tą Netflixowską, zresztą chyba wcześniej też lubiłam jako dzieciak, jak była ta na jakichś tam dziecięcych kanałach, to też oglądałam. Więc to jest ciekawie zrobiona przez Netflixa, więc jak najbardziej jestem za. Oglądam, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj taki krótki vlog, ale sądzę, że udany. Widzę, że ten pigment się osypuje, jak jest po prostu na gołą skórę, bo ja tutaj nie dawałam żadnego, wiecie, podkładu, żeby to przykleić. Nie, nie, nie. To jest po prostu na samą skórę odcisnęłam to wieczko zabezpieczające, <laughs> żeby wam zrobić słocze.
Więc tak. Kot poszedł spać. Ja będę dokończała sobie Sabrinę. I zobaczę, jak będzie mi się zmywało te trzy rzeczy zaraz. I jak je przetestuję, to na pewno Wam jutro powiem. Jak dla mnie nie pachną cynamonem. Dla mnie nie pachną niczym. Ale... Bo chciałam powąchać ten puder, jednak tego, znaczy puder, ten bronzer. Jednak tego bronzera już nie było. Wąchałam róż, wyglądałam dziwnie. Ale w ogóle róż jakby no nie był. Przynajmniej nie wiem, ja nie czułam żadnego zapachu cynamonu. Tak więc... Ale szata graficzna jest fajna, jest ładna. I no fajne, fajne są rzeczy. Nie brałam też żadnego lakieru do paznokci z tego względu, że ja używam hybryd teraz. I przez to nie brałam żadnego takiego zwykłego lakieru. Jestem zainteresowana tymi trzema rzeczami i te trzy rzeczy kupiłam, bo jeśli chodzi o linera, to jest tylko jeden kolor. Jeśli chodzi o pigment, to jest jeszcze jasny kolor. Jednak ja jasny kolor z pigmentów z Biedronki mam, więc nie brałam, nie chciałam dublować. Wiem, że ten jasny dosyć często jest w Biedronce. Skusiłam się na ten, bo jeszcze takiego nie mam. No i na tą pomadkę, bo lubię pomadkę w tym kolorze. Jest fajna, jest ładna. Jak zastyga się robi ciemniejsza troszeczkę, co mnie cieszy, co mnie cieszy. Więc jeśli będę robiła makijaż, to na pewno zrobię tymi trzema kosmetykami, żeby je przetestować. Kiedy go zrobię, zobaczymy. Jutro, skoro mam na 9:45, to raczej nie, bo sądzę, że będę za bardzo śpiąca z rana. Może się do Was odezwę z rana, a może już jak wrócę. No zobaczymy, zobaczymy. No i to Wam na dzisiaj tyle mogę powiedzieć. Widzimy się jutro.